Jak dobrze, że włączyliście ten filmik. Zostańcie ze mną do końca, dobra? Nawet intro olałem, żeby szybko powiedzieć wam, o co chodzi. Jest konkurs. Czekaj, czekaj, nie wyłączaj filmiku, zdejmij kursor z pauzy. Tak, znowu chodzi o tę koszulkę. Maginarium robi konkurs, ale tym razem dla was i do wygrania są zestawy ich produktów. Ta koszulka, jako jedna z trzech, bierze udział w konkursie na najciekawszy wzór. Sam tą koszulkę zaprojektowałem, więc bardzo bym chciał tym razem coś wygrać. Narobiłem wam tyle konkursów, więc może chociaż odwdzięczycie się, ponieważ ja sam nie mogę wziąć w nim udziału. Dlatego potrzebuję waszej pomocy, a zasady są bardzo proste. Wymyślcie ciekawy, inteligentny i zabawny komentarz, dlaczego koszulka z takim wzorem powinna wygrać konkurs Maginarium. Swoje uzasadnienie wysyłacie mailem na adres info małpa maginarium kropka p l i to tyle. Jury wyłoni najciekawszą opinię, ta opinia wygra i ta koszulka, do której opinia poszła, także wygra. Konkurencja jest mocna, ale liczę na waszą inteligencję, drodzy er pe gowcy. Proszę, wymyślcie coś naprawdę i wyślijcie na ten adres info małpa maginarium kropka p l. Yy, I te, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Trzeba w temacie maila wpisać od razu Baniak, bo to Baniaka wzór ma wygrać. Autor tej najciekawszej opinii, dlaczego ta koszulka powinna wygrać, zwycięża, dostaje nagrodę od Maginarium. Przy okazji ja wygrywam, wygrywa koszulka, wszyscy są happy. A jeżeli uda się wygrać, no to koniecznie będę chciał się spotkać z autorem tej opinii na Pyrkonie i już wtedy jeszcze osobiście mu podziękuję. Maile możecie wysyłać już teraz, do czwartku, do godziny dziewiętnastej zero zero, ale spokojnie, nie tak na pałę, przemyślcie najpierw uzasadnienie, napiszcie coś dobrego i wyślijcie. Macie ode mnie od razu ukłony i podziękowania za obejrzenie tego filmiku do końca, za chęć wzięcia udziału w konkursie i jeszcze raz do zobaczenia na Pyrkonie. Cześć!